Czy szmaragd to kolor nadziei, czy może symbol nowej, odważnej ery w Pałacu Prezydenckim? Marta Nawrocka znowu to zrobiła. Pojawiła się w klinice zapięta po szyję, ale to nie jej kreacja wywołała największą burzę, lecz to, co wydarzyło się za zamkniętymi drzwiami z dziesięcioletnim Teosiem. Przygotujcie chusteczki, bo ta historia o szmadamie i małym wojowniku rozłoży was na łopatki, a internet już pęka w szwach od komentarzy. Aby w pełni poczuć ciężar i piękno tej chwili, musimy oderwać się na moment od politycznych sporów i spojrzeć na to wydarzenie sercem, bo to, co stało się w Paley European Institute, wykracza daleko poza ramy zwykłego protokołu dyplomatycznego. Marta Nawrocka, która od początku swojej kadencji udowadnia, że nie zamierza być tylko milczącym dodatkiem do męża, tym razem wybrała miejsce, gdzie walka toczy się nie o słupki poparcia, ale o każdy samodzielny krok, o godność i o przyszłość najmłodszych. Paley European Institute to placówka światowej klasy, gdzie trafiają dzieci z najtrudniejszymi wadami ortopedycznymi, mali bohaterowie, którzy każdego dnia muszą mierzyć się z bólem i ograniczeniami własnego ciała. Wizyta pierwszej damy w takim miejscu to zawsze wydarzenie wysokiego ryzyka emocjonalnego, łatwo o fałszywą nutę, o sztuczny uśmiech do kamery, o PR-ową zagrywkę. Ale tym razem było inaczej. Tym razem w powietrzu czuć było autentyczność, która przebiła się przez ekrany smartfonów i trafiła prosto do serc tysięcy Polaków. Wszystko zaczęło się od wejścia, które, nie bójmy się tego słowa, było spektakularne. Marta Nawrocka, świadoma siły wizerunku, wybrała stylizację, która natychmiast przyciągnęła uwagę mediów i internautów, ale która niosła ze sobą też ukryty przekaz. Pierwsza dama zaprezentowała się w kreacji w intensywnym, głębokim kolorze szmaragdu. Dlaczego to takie ważne? W psychologii koloru zieleń, a zwłaszcza jej szlachetny, szmaragdowy odcień, symbolizuje nie tylko elegancję i harmonię, ale przede wszystkim nadzieję, odrodzenie i uzdrowienie. Czy ten wybór był przypadkowy? Znając dbałość Marty Nawrockiej o detale, można śmiało założyć, że była to przemyślana decyzja. Chciała wnieść do sterylnych, szpitalnych korytarzy kolor życia, kolor energii. Co więcej, fason jej stroju również stał się tematem gorących dyskusji. Zapięta po szyję, tak opisywały ją portale modowe. Ta skromność, ten brak epatowania dekoltem czy zbędnymi ozdobami, był wyrazem najwyższego szacunku dla miejsca i sytuacji. W obliczu cierpienia dzieci, moda musi zejść na drugi plan, stając się jedynie tłem dla człowieka. Marta Nawrocka w zabudowanej kreacji wyglądała dystyngowanie, profesjonalnie, ale i ciepło, jak dobra wróżka, która przybywa, by dodać otuchy.
Jednak, jak sama przyznała we wstrząsającym wpisie opublikowanym tuż po wizycie, to nie ona była gwiazdą tego dnia. Prawdziwym bohaterem, który skradł jej serce i uwagę całej Polski, okazał się 10-letni Teoś. Ten mały chłopiec, pacjent kliniki, zrobił coś, co wymagało ogromnej odwagi i nagrał filmik. W świecie, w którym dzieci marzą o byciu youtuberami, o nowych konsolach czy markowych butach, Teoś wykorzystał media społecznościowe w zupełnie innym celu. Zaprosił pierwszą damę do rozmowy. Ale nie była to rozmowa o bzdurach. Chłopiec chciał porozmawiać o marzeniach najmłodszych pacjentów, o tym, co czują dzieci, które zamiast biegać po boisku, spędzają godziny na rehabilitacji. Marta Nawrocka nie mogła zignorować takiego zaproszenia. To właśnie ten filmik stał się katalizatorem całego wydarzenia. We wpisie, który opublikowała po spotkaniu, widać, jak głęboko to doświadczenie w niej rezonuje. Jej słowa nie są typową urzędniczą notatką, są zapisem emocji matki i kobiety, która stanęła twarzą w twarz z heroizmem w rozmiarze XS. Reakcja internetu była natychmiastowa i przypominała lawinę, której nie da się zatrzymać. Pod postem pierwszej damy w mgnieniu oka zaroiło się od serduszek, lajków i komentarzy. Co ciekawe, internauci zwrócili uwagę na wszystko naraz, na szlachetność inicjatywy, na postawę Teosia, ale też, co nieuniknione, na tę oszałamiającą stylizację. Ten szmaragd pasuje naszej prezydentowej, pisali zachwyceni fani, zauważając, że Marta Nawrocka potrafi łączyć klasę z nowoczesnością. Co za stylizacja, idealnie pasuje, wtórowali inni. Ale to nie komplementy modowe były najważniejsze. Przeważały głosy wdzięczności za to, że pierwsza dama jest tam, gdzie być powinna, blisko ludzi, blisko cierpienia, niosąc realne wsparcie, a nie tylko puste obietnice. Bardzo dobra inicjatywa i stylizacja, oby tak dalej, czytamy w jednym z komentarzy, który idealnie podsumowuje nastroje społeczne. Ludzie są głodni autentyczności. Chcą widzieć prezydentową, która nie boi się trudnych tematów, która potrafi usiąść obok chorego dziecka, spojrzeć mu w oczy i wysłuchać jego historii bez patrzenia na zegarek. W komentarzach nie brakowało też emocjonalnych wyznań, które pokazują, jak bardzo Polacy potrzebują takich gestów. Piękna inicjatywa, te dzieciaczki mają w sobie tak ogromną siłę, pisała jedna z internautek, wzruszona losem podopiecznych kliniki. Inny użytkownik dodał: super, że jest pani taka aktywna. Może pani bardzo dużo zmienić. Powodzenia i wszystkiego dobrego.
To zdanie, może pani bardzo dużo zmienić, jest kluczowe. Pokazuje, że Polacy pokładają w Marcie Nawrockiej ogromne nadzieje. Widzą w niej nie tylko żonę prezydenta, ale sprawczą siłę, kogoś, kto dzięki swojej pozycji może nagłośnić problemy, które na co dzień są spychane na margines. Wizyta w Paley European Institute to dowód na to, że Nawrocka rozumie tę odpowiedzialność. Nie ogranicza się do przecinania wstęg, ona wchodzi w relacje, buduje mosty i, co najważniejsze, słucha. Szmaragdowa kreacja Marty Nawrockiej stała się więc czymś więcej niż tylko modnym ubiorem. Stała się symbolem empatii. Zapięta po szyję, ale z sercem na dłoni, tak można by najkrócej opisać jej wizytę u Teosia. To spotkanie pokazało nam też inną twarz pierwszej damy, twarz wrażliwej kobiety, która potrafi się wzruszyć, która potrafi docenić małe gesty i która wie, że prawdziwa władza to służba drugiemu człowiekowi. Historia dziesięcioletniego Teosia i jego marzeń o zdrowiu, a nie o nowym telefonie, dzięki zasięgom Marty Nawrockiej poszła w świat, zmuszając nas wszystkich do chwilowej refleksji. W biegu codzienności warto czasem zatrzymać się i pomyśleć, co tak naprawdę jest dla nas ważne? Czy doceniamy to, że jesteśmy zdrowi? Marta Nawrocka w Busku Zdroju mówiła o superbohaterach, a w Paley European Institute spotkała ich osobiście. To dzieci, które walczą o każdy krok, są prawdziwymi herosami, a pierwsza dama, zakładając szmaragdową zbroję nadziei, stanęła ramię w ramię z nimi. To był dzień, w którym internet nie hejtował, a jednoczył się we wzruszeniu. I oby takich dni, takich gestów i takich stylizacji pełnych klasy i znaczenia było jak najwięcej. Bo jak widać, Marta Nawrocka dopiero się rozkręca, a jej szmaragdowa rewolucja serc właśnie nabiera tempa. A wy? Jak oceniacie tę wizytę i ten niezwykły gest Marty Nawrockiej? Czy historia małego Teosia też was poruszyła? I co sądzicie o tej symbolicznej szmastylizacji, czy faktycznie niesie ze sobą nadzieję? Koniecznie dajcie znać w komentarzach, zostawcie serduszko dla małych wojowników z kliniki i napiszcie, jakie jest wasze największe marzenie, czy też, jak u Teosia, jest nim po prostu zdrowie? Czekamy na wasze opinie.